Cześć! Witam Cię po raz kolejny na moim kanale, a jeśli jesteś nowy, nowa, to rozgość się, zapraszam Cię do obejrzenia wcześniejszych nagrań, a w dzisiejszym odcinku 50 filmów na 50 dni chcę pomówić raz jeszcze o kreacji. Ten temat jakoś często chodzi mi ostatnio po głowie i mam kolejną refleksję i chciałabym się właśnie nią dzisiaj z Tobą podzielić. Ale zanim zacznę, to zapraszam Cię na promocję Black Friday, która trwa właśnie w moim sklepie. Link do mojego sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Zachęcam do skorzystania z promocji na webinary i kursy. Mam nadzieję, że znajdziesz coś dla siebie. A temat kreacji już poruszałam jakiś czas temu, ale wracam do niego, ponieważ, jak wspomniałam, kolejna refleksja, kolejne przemyślenia. I stwierdziłam w tym wcześniejszym nagraniu, że kreowanie jest domeną naszej nadświadomości, czyli tej najdoskonalszej części nas, połączonej ze świadomością i podświadomością, ale wiedzącą lepiej. I oczywiście zdania nie zmieniłam, to jest domena nadświadomości. Nadświadomość, wykorzystując wzorce, które są zgromadzone w naszej podświadomości, konstruuje nam niejako świat, w którym mamy wrócić do źródła, w którym mamy przypomnieć sobie o tym, o czym zapomnieliśmy, w którym mamy się rozwijać i doskonalić. Wykorzystuje wzorce podświadomości, wykorzystuje też wszystko, co nabyliśmy w trakcie naszego życia, doświadczenia danego życia i poprzednich, i to ona zajmuje się kreowaniem. Ale tak naprawdę, gdyby ktoś zapytał, czy świadomość i podświadomość naprawdę nie mają żadnej mocy kreowania? Nie mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem nie, ale to kreowanie jest specyficzne. O co chodzi? Czy mogę kreować zatem z poziomu podświadomości? Generalnie tak. Możesz kreować z poziomu podświadomości. I na czym to będzie polegać? Taka kreacja z poziomu podświadomości może się urzeczywistnić, ale ona będzie niejako ułomna. Dlaczego? Kiedy działam w pewnym wzorcu, w pewnych przekonaniach i na przykład ciągle marzę o tym, żeby mieć partnera i wszystkie wzorce, które posiadam, będą mnie właśnie z tym ciągle konfrontować. Chcę mieć partnera, chcę mieć partnera, ale jednocześnie mam w sobie wzorzec, który mówi o tym, że jestem zależna emocjonalnie od innych. Więc kiedy ciągle w tym świadomym poziomie powtarzam i szukam, i chcę, i potrzebuję, Chcę mieć partnera, chcę mieć partnera. To rzeczywiście w pewnym momencie nasza podświadomość może załapać te informacje i taki partner w naszym życiu się pojawi, ale ten partner wcale nie będzie czymś, co pozwoli Ci mieć pełną, właściwą, wartościową i świadomą relację. Pojawi się partner, który będzie realizował te wzorce, które masz w sobie. Na przykład powielisz wzorzec, którym być może miała Twoja mama, może babcia, może jakieś inne Twoje przekonania, trudne dla Ciebie przekonania pojawią się w tym partnerze i doświadczenie bycia w partnerstwie wcale nie będzie takie, jak Ty być może sobie wyobrażałeś, wyobrażałaś. Zatem musimy być ostrożni i znowu tutaj higiena naszych myśli i słów z poziomu świadomego, ponieważ podświadomość owszem może załapać takie potrzeby, takie prośby o kreację, tyle że one będą bardzo mocno osadzone we wzorcach. A jeśli coś jest osadzone we wzorcach, to znaczy, że wymaga przepracowania, wymaga lekcji, zatem nie będzie to nic łatwego. Tutaj otworzą się kolejne, może trudne doświadczenia. Kreacja z poziomu podświadomości nie będzie kreacją, która zaspokoi Twoją potrzebę stworzoną w umyśle. I drugi obszar, czyli świadomość. Czy świadomość zatem może kreować, czy nie może? Czy ja naprawdę nie mogę nic wykreować swoim intelektem? Powiedziałam już o tym, że nie. Intelektem możemy planować, osiągać cele, realizować plany, dążyć do realizacji też naszych marzeń, ale nie możemy kreować. Jeśli chciałabym nazwać kreacją to, co intelekt może zrobić, to owszem, istnieje pewien sposób, ale jest on trochę taką drogą naokoło. O czym ja teraz mówię? Jeśli świadomie widzę, jak w moim życiu realizują się pewne wzorce, ciągle wszechświat podsyła mi jakieś sytuacje, ludzi, którzy jak lustro stoją przede mną i pokazują mi coś trudnego, co jest we mnie jakimś oporem, trudnością, konfliktem, czymś, z czym nie mogę sobie poradzić, na przykład brak pracy, albo pracoholizm, albo brak partnera. I kiedy zauważę, że te sytuacje ciągle się powtarzają, a ja nie wyciągam z tego lekcji, to jeśli świadomie obudzę się, włączę tę latarkę, włączę tę lampkę i powiem, ta sytuacja jednak coś mi mówi, jakąś informację dla mnie niesie. Więc może jak po raz piąty nie wejdę w relację z kimś, kto mnie nie szanuje, może nie wejdę po raz siódmy w relację z kimś, kto wcale nie potrafi być w relacji. I jeśli z poziomu świadomego ja taką decyzję podejmuję, że W tym momencie, kiedy problem, konflikt powtarza się i ja wreszcie podejmuję inne działanie, to wtedy Twoja nadświadomość nie będzie miała potrzeby kreować i powtarzać tych sytuacji po raz kolejny i kolejny i kolejny i to doświadczenie zniknie. Więc z tej perspektywy mogę powiedzieć tak, świadomie mogę kreować rzeczywistość, ale ta kreacja będzie polegała na reagowaniu, na eliminowaniu tych wzorców z podświadomości. Czyli nie jest to takie prawdziwe kreowanie, ale to kreowanie polega na zmianie reakcji. Kiedy ja zdobywam świadomie wiedzę i świadomie decyduję się na inne działanie. Wtedy tak, to można nazwać kreowaniem. Prawda jest taka, że jeżeli ja to zauważam i reaguję w ten sposób, że eliminuję te wzorce, które mnie niszczą, to w pewnym momencie widzę, jak warto jest odpuścić i odpuścić tę potrzebę kreowania rzeczywistości i skupić się po prostu na pracy z tym, co jakoś mnie ogranicza, z tymi moimi wzorcami podświadomości, bo wtedy wszystko samo się układa. Wtedy moja nadświadomość wie, co ma robić, wtedy pojawia się lekkość, wtedy pojawia się równowaga, spokój wewnętrzny, dobrostan i wtedy tak naprawdę znika już moja chęć do kreowania rzeczywistości. Zatem cała sztuczka polega na tym, żeby skupić się na tych właściwych zadaniach, na tych zadaniach, które powinniśmy realizować, chcąc osiągnąć równowagę, wewnętrzny spokój i takie oczyszczenie. Mam nadzieję, że teraz temat kreacji jest już pełniejszy, że lepiej go rozumiesz. Jeśli nie, możesz mnie pytać w komentarzu, a może masz jeszcze własne przemyślenia na ten temat. Chętnie poczytam o tym w komentarzu. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, do lajkowania filmu i jeszcze raz przypominam o promocji w moim sklepie. Zajrzyj tam, być może znajdziesz coś dla siebie. Tymczasem życzę Ci pięknego dnia bądź pięknego wieczoru i widzimy się jutro w kolejnym dniu wyzwania. Do zobaczenia.